No hejka, co tam, jak tam? Doomer Jack z tej strony, witam was z powrotem w Half-Life dwa. szesnasty już odcinek. Powoli zbliżamy się do końca gry, a przynajmniej takie mam wrażenie. Jesteśmy w jakimś labiryncie z zombiakami. Postaramy się teraz stąd wyjść. Eee... No ale oczywiście nie zapomnijmy o sucharku. Co takiego fryzjer ma w lodówce? Maszynkę. <laughs> Dobre. Okej, jakieś tłoki. Wow! <laughs> Nadepnąłem na niego i umarł? Okej, nawet nie trafiłem go tym przecież, tym łomem. Aha, czyli to w sumie po nic jest? To miejsce? Tu chyba chodziło tylko o to, żeby się doładować suppliesami. Myślałem, że słyszę te durne roboty. Ups! Gdzie ty jesteś? Chodź tu, śmieciu. Ech, fuck me. Jakieś jeszcze triki tematy tutaj? Czy już? Hmm. Wydaje mi się, że wyszliśmy. Jesteśmy w jakiejś, nie wiem, fabryce? Czy co to jest? Aj, nie trafiłem. Dobra, widzimy dużo wybuchających beczek, także... O, fuck me. God damn. Czyli gdzieś tam są komandosi. Fuck, nie to. No chodź tu, śmieciu. Aj. Eee, myślałem, że... Kurde. Jak trochę życia stracimy, to się nic nie stanie, bo tutaj mamy jeszcze apteczki, także luz. Tylko nie wiem, o co chodzi z tą windą. W sumie.
Dobra, zdechli dwaj. Trzeci nie żyje. Gdzie? Aha. God damn, no nie, tak nie będzie dobrze. Yy... Dobra. Ładowanko i chyba jeszcze raz musimy uruchomić windę i na nią wsiąść, tak? Jo. Jo, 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 jo. Pewnie będą dochodzić jeszcze. Ej, przecież... No, come on! Skąd on w ogóle wyszedł? Śmieć. Dobra, chyba ich się wszystkich pozbyliśmy już. O, jednak nie. Ho, ho! Bullseye. Kurde, nie chcę za bardzo wyskakiwać, żebyśmy się nie spieprzyli na glebę. Fuck me! Skąd? Dobra, jesteśmy na miejscu. Chyba możemy przejść na drugą stronę. Pozbierać co się da. Hmm. Gdzie mam tutaj iść teraz? Chwileczkę. Mm. A, tu jest jakaś drabina, dobra. Wow. Ej, skąd? God damn. Gdzie ja tu mam iść? Czy ja mam jakoś... Tędy? Nie wiem, spróbujmy. Tak, chyba tak. Whoops. Gdzie oni są? God damn, ja nie... Znowu na górze? Jeszcze wyżej? Dobra, tu chyba trzeba będzie przeskoczyć? Albo nie. <laughs> Dobra, chwilka, jeszcze raz. Co my tutaj mamy?
Na pewno mamy przejść tam, ale... Aj! No to zrobiłem. Hmm. Czy ja tu mogę jeszcze? Mogę jeszcze jakoś wyżej, dobra. Tia. There goes moje rzucanie beczkami. Wow! Kurde, nie mam już nabojów, ej. Granat, a nie... No i za daleko, ja pierdzielę. O Boże, jaka padaka. A w ogóle co ja miałbym teraz tutaj jeszcze zrobić? Bo przecież... Jak ja mam tutaj przejść? Hmm. Ej, nie mam pojęcia, o co chodzi. To be honest. Aha, tutaj jest jeszcze piętro. Dobra, ale jestem kurde durny. Ja pierdzielę. No, <laughs> come on! Fuck. A, jeszcze raz, dobra, przepraszam was. Naprawdę przepraszam. Może teraz trafimy. Dobra, jednak nie trafimy. No, świetnie. Boże, jak ja jestem słaby w tą grę. To jest po prostu niesamowite, wiecie? Ej, no. What? What? Dobra, nie wygłupiajmy się, po prostu. I teraz może tak. Wyskoczy tam jeszcze ten drugi? Słyszałem cię. Nie, no już dwóch leży. Dobra. No. Zejdź.
Bardzo was przepraszam za ten krótki problem. <laughs> No wyjdź któryś. Przecież wiem, że tam kurde siedzicie, śmiecie. Za Freemanem!
Doctor Freeman! Arnie said you were on the way.
No dobra, to może jednak nie.
We got split up by snipers, and he's pinned down in a warehouse up ahead. Go ahead. He's relying on you.
No dobra, to chodźmy.
Lead on, Freeman!
O, snajperzy! God damn. Ło. No fuck, tutaj się chyba nie można za bardzo ukrywać, co? Gdzie oni tam? No, won z tym laserem.
Up there!
Ej, ona spada, ta, ta strzała. Teraz dopiero się skumałem. No dobra. Kurde, ledwo, ledwo. Oh, fuck. Wiecie co, pozwólcie, że wczytam, bo trochę mi to źle poszło jednak. O kurde, tu kolejni. God damn. Czy ja jestem ich w stanie w ogóle zabić? O właśnie tak? Nie wydaje mi się. Dobra, to jeszcze raz, bo tam ich w ogóle nie widać, więc tam pewnie po prostu trzeba wrzucić granat. Dobra, jedziemy, tak. Potwórkę. Kurde, i tak nie trafił, pieprzony śmieć. No, biegnij, co ty, no. Boże.
Blood loss detected.
No nie. No. Dobra, mamy go. Teraz chyba trzeba z drugiej strony, co? Spróbować.
You're Barney's old friend, aren't you? Maybe you can help him.
Ups.
Snipers trapped him up on that warehouse roof. He was going for a cache of grenades, but I doubt he can get to them now. Go on, Doctor Freeman.
Aj. Kurde, serio? Wyczuwam tutaj niezłą ekipę. Ja pier... No kurde, zapomniałem, że oni skaczą z daleka. Jeszcze ten śmieć, no nie do wiary. O Boże, wszystko nie tak.
Minor lacerations detected.
Help! Is somebody up there?
Okej, tutaj nie przejdę. Chyba trzeba tutaj.
Help me! Help! Help me! We thought we'd be safer down here. Little we know the place was infested. The rest of them headed upstairs. They, they took their chances with the snipers. I guess they're still up there.
Wow! Dobra, nie tak miało być. Wow! Kurde. No świetne. A ty żyjesz jeszcze, ziom? Żyjesz. No to spoko. No dobra, ale inaczej się chyba nie dało. Trzeba było tędy przejść, tak mi się wydaje. Dobra. Tutaj wydaje mi się, że będzie snajper na nas czekać. Ło, nie, jednak nie. Ło, jednak. <laughs> No dobra, niech on wszystkich ściągnie. Dobra. No tak, skąd on strzela? Stamtąd.
Przeżył? Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież to nie ma sensu. Ale bzdura. Bo słuchajcie, no takich na pewno nie jestem w stanie zabić, co? No nie, chyba nie. No nie, to jest w ogóle tak zrobione, że ta strzała się jakby odbija. Aha! <laughs> Jaka bzdura! Dobra. Tak miało być, do cholery.
Over here! Gordon, I can't move.
Barney!
These snipers got me pinned down. Gordon, lob a couple grenades. That'll clear 'em out.
Mam taki zamiar, no ale to kurde muszę chyba jakoś, nie wiem, przejść dalej? God damn. Dobra. Wow! Skubany. Tam też się przyczaił. Ej, no. Come on, co jest? Ja pierniczę. Wow! To aż tak działa? A jak weźmiemy to w Gravity Guna?
Gordon, take out these snipers, would you? The grenades, Gordon!
Aha. Ja pierdzielę, jakie to jest głupie. No ja mogę... Tylko jak ja mam kurde trafić tam, no. Ta, jeszcze się zaciąłem.
Gordon, take out these snipers, would you?
Fuck me. Nie, dobra, to był dobry plan. Tylko kurde, weź to... Ja pierdzielę, jak on mnie zauważył w ogóle. O, teraz. Ej! Ej!
Gordon, take out these snipers, would you?
Boże, no nie.
Gordon, grenades!
Dobra. Zamknij mordę, Barney.
Dobra.
All right, thanks, Gordon.
Ej, nie dokończyłeś zdania. Nieważne. Czy tutaj? A, dobra. Co dalej? Strasznie mało życia mam, kurde.
Let me get this gate. My civil protection status still gives me limited clearance.
Whoops.
Did you hear a cat just now? That damn thing haunts me.
Kota? Jakiego kota? Wiedziałem, śmieć.
Watch the headhunters, Gordon!
Małych zboczeńców? What? Aha, headhumper, no ta. Okej. <laughs> No dobra, niech będzie takie tłumaczenie, czemu nie? Ach.
A moment to address you directly, Doctor Freeman. Yes, I'm talking to you.
Ach, pozwólcie, że się napiję, bo zaschło mi w gardle od tego pierdzielenia. Dobra, co my tu mamy? Whoops. O, fuck me, dobra. Tego się nie spodziewałem. Ej, come on. Boże, co ja robię? Dobra, nieważne, niech już będzie tak. Chyba nas na coś przygotowują.
There's an old building up ahead, a, a bank or a museum or something like that. <laughs> Whatever the hell it used to be, now it's a nexus for Overwatch in City seventeen. It's the main source of pain for this part of town, thanks to a huge suppression device raining down hell.
Wow.
There it is, the Overwatch Nexus.
Będzie jadka.
Looks like they're mobilizing big time. We can from here. I'll show you when we get to street level.
Jesteście w stanie mi jakoś otworzyć tutaj przejście?
We'll have to get in that building to open the gate. Even then, the suppression device will, uh, suppress anyone coming through unless we shut it down.
Czy mam wyskoczyć przez okno? Nie, nie mogę.
Then let's go!
A, on otworzy, dobra. Oni są w stanie to rozwalić?
Been spotted!
Okej. Wow!
Here, take this med kit.
Co tam się stało?
I'm hurt.
Jakiś nalot? Whoops!
Take this med.
Here, have a med.
Yes, I'm talking to you. So-called one Freeman.
There's that gate I was telling you about. We'll have to come back here after we
Wow!
How quickly have thrown it all away.
get it open. If we get it.
Z nieba jakiś nalot, what the fuck?
First, we gotta get into the Nexus building.
God damn, przecież ja zaraz zdechnę w taki sposób.
Hands of ignorance and decay. Make no mistake, Doctor. This is not a scientific revolution you sparked.
You're not gonna hurt that thing from down here, Gordon.
What?
We'll have to shut it down from inside.
Co się teraz stało? Dobra, nieważne, chyba gdzieś tam trzeba iść.
Manufactured.
Nie, dobra, to był głupi pomysł.
For the moment, I fear they have begun to uneven me the system serving as humanity's representative.
Ludzie, gdzie ja mam iść? Dobra, jeszcze raz.
Surrender while you still can.
<laughs> Którędy ja mam?
Be sure that humanity's trust in you is not misguided.
Get away from there.
Tutaj jest bariera.
Do what is right. Serve mankind.
Tutaj?
Don't hurt me, Gordon.
Wow. God damn.
Let's even the odds a little.
Open fire, Gordon!
Wow. Kurde.
Prisoners, let them out, Gordon.
Let us out of here!
We could use their help.
Zabili jedną, no trudno.
Wait for me! Nice.
Co dalej?
I'd like to take a moment to address you directly, Doctor Freeman. Yes, I'm talking to you. The so-called one. You
O kurde.
thrown it all away. How staggering to learn a mad scientist now diverting your fearful minds towards the truth, choosing instead to and decay. Make no mistake, Doctor Freeman. This is not a scientific.
Whoops. Chyba nie w tą stronę.
And finality.
Czy my tutaj możemy wejść? Nie. Nie ma opcji. Gdzie ja mam iść?
We win back.
Dobra.
Weszliśmy do tego budynku. Czeka nas tu pewnie niezły wpierdziel. To nie są bomby? Chyba nie.
Yeah.
Czemu tak dużo granatów mi dają? No zobaczmy, czy to coś wybuchnie. Nie, dobra, to to nie są bomby. Eee, nie wiem, co to są.
Let me get out of your way.
Jakieś czujniki. Zobaczmy, co to jest, jak wejdę.
Uh-oh, turrets.
A, coś takiego.
Got the...
Dobra. <laughs>
Uh-oh, turrets. Hey, you've got the H E V suit. You deal with them. Then I'll work the security console.
Ty, no ja może mam H E V suit, ale nie mam w ogóle pancerza. <laughs> Dobra, już kumam, o co chodzi. To jest chyba coś takiego, że to się otwiera.
Roll a grenade in there if you've got one. That ought to do it.
O, właśnie.
Great. I'll open this up.
No dobra, tu będzie chyba jadka, co? Fuck me.
Uh-oh, dropships. They'll be coming from the roof. If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time.
Whoops! <laughs> Wow! Kurde, to się chyba trzeba pośpieszyć, co?
Yeah.
Kurde, no nie, dobra, jeszcze raz, bo to...
Oops.
Eee, nie wyszło, nie wyszło.
Uh-oh, dropships. They'll be coming from the roof.
Nie, no dalej nie, fuck me!
Coming from the roof. If we want to get through these shields, we'll have to take out from the roof.
Dobra, jeszcze raz.
If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time.
Dobra, chyba wpadło. Chyba też wpadło. Ta. Ej, no nie mnie. <laughs>
Blood loss detected.
Kurde, ale mam mało życia. Masakra jakaś.
Open fire, Gordon!
Jest tu coś pod spodem? Nie ma. God damn. Okej, jest medyk.
Hey, it's Freeman!
Hej, hej, hej! Hej! Dobra. Ej, ale... Mogliście mnie przepuścić, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie.
Nice.
Będziemy kończyć ten odcinek. Dzieje się, dzieje się. Powstanie na całego. Dochodzimy powoli do finału. Nie wiem ile jeszcze odcinków, no myślę, że jeszcze ze trzy, cztery może. Coś koło tego. No nic, nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Elo.